Um, o dziwo nie stresuję się, że przegram tę walkę. Po pierwsze uważam, że nie przegram, a po drugie jakbym przegrała, ja i tak wchodzę do tej walki jako przegrana. Ja i tak jakby, e, wiecie, nie mam za dużo do stracenia w tej walce, mogę jedynie pokazać progres i wygrać. Sorry za moje włosy. We wrześniu, we wrześniu wychodzi mój e, nowy produkt. W każdym razie, słuchajcie, nie mogę się doczekać być po walce, nie mogę się doczekać... Um, dobra, nie chcę wam tego mówić, bo nie chcę was nastawić, że będzie super, ale bardzo tęsknię za YouTube'em. No to nagrywaj! No jo, ale... Dobra, um, nie chcę się chwalić odnośnie dzisiejszego dnia, ale patrzcie co, jak mój dzień jutro wygląda. Bardzo, bardzo dziękuję. Nie mam pojęcia, kim jesteś i czy w ogóle znasz się na M M A, ale takie komentarze. Thank you, thank you.
Kontry i widziałeś, że moja ręka już jest i potem powiedziałeś, dobra, rzucałam kontrę, a ty napiłeś na moją rękę. Nie rozluźniłam, zrobiłam kontrę po prostu i to był koniec, a ty napiłeś na tą kontrę.
Wy już mnie znacie, wy już, ja nawet muszę odpowiadać na pytanie. Proszę, proszę pisać mi tutaj, co ja robię po walce. Pierwsza rzecz, którą robię po walce, gdzie jadę. Also ja, gern. Also mein Name... Entschuldigung, ich habe zweimal gesagt, ich habe zwei... What the fuck? Also, mein Name ist Lexy Chaplin, ich bin dreiundzwanzig Jahre alt, also eigentlich ein bisschen alt. Wiecie co, muszę wam się do czegoś przyznać. Ostatnio zmotywowała mnie nikt inny jak pani Monika Kociołek, która skomentowała, lekko skrytykowała to, że wypuściłam płatki. Po części rozumiem, w każdym razie powiedziała, że o, ja ze swoimi zasięgami powinnam robić więcej i tak też będzie. Zobacz. Eee, może nie życie codzienne, bo ostatnio mało wrzucam, ale faktycznie luźno podchodzę, czasami ein bisschen za luźno. Ein bisschen to znaczy po niemiecku troszeczkę. Moje ulubione walki na High League, um, Natsu Lexy oczywiście, e, Szpilka Denis, Nowaczkiewicz Czaro, Maja Staśko i missus Honey. Damn, ja tu zaraz całą kartę wymienię.
Tak, tak, oczywiście będą. E, wykupiłam tym razem piętnaście biletów na płycie, e, więc myślę, że się pomieszczą wszyscy. <laughs> Tylko oby oni się nie darli znowu, bo ostatnio oni się tak darli. Dokończając tamtą odpowiedź, ostatnio oni się tak darli na pierwszej walce, że ja nie słyszałam w ogóle moich trenerów, tylko cały czas słyszałam fuck her up, LEXY! Fuck that bitch up! I nic, w ogóle nie słyszałam trenerów. Um, nie, oprócz tego, że widzimy się, wiecie, na konferencjach czy coś, ja ogólnie boję się go, boję się go, boję się, że coś źle powiem i wyłapię liścia czy coś, ale on jest zawsze bardzo miły dla mnie, bardzo miły, więc ja nie wiem, nie powinnam się bać, ale nie wiem. E, raczej, raczej się nie kłócimy na treningu, ale zdarzyło mi się rozryczeć na treningu, rozbeczeć normalnie. Nie, że łezka, tylko wiecie, <laughs> bo byłam przed okresem, byłam dwa dni przed okresem i Adam coś mi zwrócił uwagę i ja... Okej, przeczytałam to pytanie i ogólnie uważam, że ta osoba nie miała może nic złego na myśli, ale girl, jeśli ty jesteś jedną z osób, która co trzecie słowo używa jakby,